No ręce nie mają gdzie opaść, kiedy się słucha przedstawicieli Platformy Obywatelskiej. Szanowni Państwo, wyobrażacie sobie Państwo sytuację, w której izraelski minister edukacji powiedziałby na konferencji poświęconej Yad Vashem w jakąś tam rocznicę, że żydowscy naziści budowali obozy koncentracyjne i nikt podczas tej konferencji, nikt nie zareagował nawet jednym słowem. Nauczyciele żydowscy, jakiś związek nauczycielstwa żydowskiego i tak dalej. Nikt? Nie, nie wyobrażacie sobie Państwo tego. Bo wyobrażacie sobie silny naród izraelski, który by sobie nigdy nie pozwolił na to, żeby ktokolwiek w ten sposób o nim mówił. W Polsce mamy takich ludzi jak Platforma Obywatelska, jak pani marszałek, która dalej jeszcze z uporem lepszym, wartym lepszej sprawy, broni pani Nowackiej, której nikt nie zwrócił uwagi w czasie konferencji międzynarodowej w 80. rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau, że powiedziała o polskich nazistach. Na litość boską. Chcecie, przeprosiła na Twitterze później. W czasie konferencji nikt nie przeprosił, nikt jej nie zwrócił uwagi. Jedyne, co zrobiliście, to blokowaliście przekaz. Skasowaliście całkowicie konferencję z przestrzeni publicznej, żeby się tylko nikt nie dowiedział. Tacy jesteście, tacy jesteście. Przede wszystkim nie szanujecie Polski i jej historii.
Polub, skomentuj, udostępnij.